Moi drodzy, wojna, wojna nigdy się nie zmienia.
War never changes.
Wiemy o tym doskonale po tym, co dzieje się za naszą wschodnią granicą, wiemy o tym doskonale po tym, co dzieje się w strefie Gazy i wydawałoby się, że serial o konflikcie jądrowym, luźno o nim traktujący, jednak z przymknięciem oka, z humorem takim em, troszkę przerysowanym, karykaturalnym, ale że to niekoniecznie mogło się udać, a jednak, a jednak się udało i tutaj zwracam uwagę na to, co powiedział w jednym z wywiadów Walton Goggins, odtwarzający postać Gula z serialu Fallout Amazona. Powiedział, że oto w jednym czasie mamy na świecie dwóch braci, którzy tworzą, jeden tworzy serial o konflikcie jądrowym, drugi tworzy film o rozwoju prac nad bombą atomową i to wszystko w jednym czasie na przestrzeni, żeby nie skłamać ilu roku, niecałego chyba nawet. Wybaczcie mi z góry może za moje lekkie nieprzygotowanie, ale jestem od razu po pracy i po prostu tak spontanicznie pomyślałem, że można by coś nagrać, można by coś sprowokować do dyskusji, do której serdecznie w sekcji komentarzy zachęcam również. No i tak sobie pomyślałem, co by tu powiedzieć o Falloutie, bo jest co do obgadania. Jest dużo produkcji e, inspirowanych grami, które uchodzą za adaptacje gier, które uchodzą za hmm, produkcje, no właśnie, inspirowane grami, bo różnie z tym to wychodzi. I o ile jeśli chodzi o filmy na kanwie gier Mortal Kombat, możemy powiedzieć o dobrym, akcyjniakowym, bijatykowym filmie w przypadku tej starej adaptacji, tak to nazwijmy, filmowej i tej drugiej, która miała premierę nie tak dawno temu, no to się udało, ale jeśli chodzi o serię na przykład Resident Evil, no to Milla Jovovich i wszyscy ci, którzy włożyli pieniądze w te filmy lata temu, no wiedzą, że nie do końca to zawsze wychodzi. Jeśli chodzi o Silent Hill, też jeśli chodzi o filmy, nie jest tak źle i pierwszy Silent Hill moim zdaniem jest całkiem ciekawym dreszczowcem, inspirowanym właśnie grą. Natomiast biorąc pod uwagę chociażby takiego Wiedźmina, który jednocześnie jest inspirowany i książką, i grą, które to gry książkom Sapkowskiemu dały tak naprawdę nowe życie i marketingowy totalny sukces po raz wtóry. No tutaj moim zdaniem no lepiej się nie wzorować na twórcach z Netflixa,
And I grow tired of answering.
którzy totalnie tego Wiedźmina położyli i pozdrawiamy tutaj oczywiście panią Lauren Hissrich, która była główną przyczyną tej hekatomby, yy, która się stała w związku z serialem Wiedźmin na Netflixie i bardzo dobrze moim zdaniem, że Henry Cavill yy, zrezygnował z tego projektu albo został nawet z niego wygnany, bo był jedyną chyba osobą na planie, która miała możliwość się odezwać, bo to jednak hollywoodzki kasowy świat, więc tam nie każdy ma prawo głosu, podejrzewam. Henry Cavill akurat walczył przez dwa czy trzy sezony nawet, żeby trzymać się materiału źródłowego, a pani Lauren Hissrich powiedziała, że nie, ja jestem twórcą, idź stąd i nie będziemy dyskutować, to jest moja wizja artystyczna i nikt mi się tu nie będzie wtryniał ze swoimi e, uwagami odnośnie wierności do materiału źródłowego. W Falloutie, moi drodzy, w Falloutie mamy coś całkiem innego. Tutaj mamy poszanowanie dla materiału źródłowego, który nie jest łatwym materiałem, bo jest grą. A gry mają to do siebie, że nawet jeśli są liniowe, to można je interpretować w bardzo mnogi sposób i dla każdego gracza, i to jest też piękno gier moim zdaniem, dla każdego gracza ta sama gra może się jawić jednak troszkę inaczej. Może mm, zaprezentować swoje inne barwy, swoje inne tony i recepcja produkcji gamingowych, no jednak ma to do siebie, że to jest troszkę intymne, że tak powiem, wrażenie i intymne odczucie, z tego względu intymne, bo intymne tutaj znaczy to, że jest to czymś takim indywidualnym, co każdy z nas troszkę inaczej odbiera. No i właśnie z grami tak jest. A, a tutaj w Falloutie moim zdaniem udało się znaleźć ten złoty środek i jednocześnie jest to serial dobry kasowo, który potrafił się sprzedać i nie bazował tylko moim zdaniem na tym, że sprzeda się pośród fanów Fallouta, zarówno tych oldschoolowych, którzy pamiętają lata młodości i premierę nawet jedynki i dwójki, którzy obecnie mają, no nie chcę skłamać, ale no czterdzieści jakoś lat, więc to już trochę tacy na, boomerzy, ale jednocześnie tacy nasi swoi, bo jednak ta seria Fallout moim zdaniem ma potencjał ku temu, aby łączyć, bo potem jak Interplay mm, niestety musiał się zwijać z interesem i Bethesda przejęła prawa do Fallouta, no to właśnie ta, ta seria odżyła wraz z premierą Fallouta trójki. Bodajże, przepraszam, jeśli się pomylę i proszę mnie tutaj zrugać w komentarzach, w dwa tysiące siódmym roku chyba bodajże. Ale um, jeśli chodzi o te wszystkie laudacje na temat Fallouta, no to pozwolę sobie być trochę konkretniejszym, bo no, warto zastanowić się nad tym, jak dobrze przede wszystkim są zbudowane postacie. I tymi postaciami chociażby jest oczywiście Ghoul, który mamy tutaj dwa obrazy Ghoula, czyli mamy e, obraz człowieka przed wojną i mamy obraz Ghoula, który właśnie, mam nadzieję, że w drugim sezonie otrzymamy odpowiedź na to, jak się zmieniał, bo widzimy go jako bezwzględnego e, pistoliero, powiedzmy,
To the future. To the future. Give it a little time.
i takiego stylizowanego mocno właśnie na, na westernach kowboja, który nie waha się przed niczym. Tutaj mi trochę przypomina, jako że serial oczywiście mm, tworzył Jonathan Nolan z Lizą Joy przede wszystkim. E, oczywiście ukłony w stronę innych reżyserów i, i, i producentów wykonawczych, którzy wokół tej produkcji e, wylali dużo potu, starań i mam nadzieję nie krwi, ale jednak e, swojego czasu i, i pasji. No oni tworzyli Westworld, który został skancelowany po ostatnim sezonie.
Nad czym bardzo bolałem, ale jak się okazało, umarł król, niech żyje król i, i dostaliśmy w zamian coś od tych samych twórców, coś bardzo dobrego. Przeszli oni od Warnera i H B O do Amazonu i wyszło to wyśmienicie moim zdaniem. Ten Fallout jest idealnie wyważony, postacie są dobrze zrobione. Walton Goggins zrobił świetną robotę i jest jednym z największych nazwisk, no nie oszukujmy się, jeśli chodzi o tą produkcję. Ale również aktorka odtwarzająca rolę Lucy spisała się bardzo ładnie, chociaż właśnie na początku ona mogła się jawić jako taka ładna, sympatyczna dziewczyna, która jakby nie robi nic wielkiego, ale jest pozytywna, jakby go-getter, nie? Jakby mm, stara się stawić czoło temu światu, którego jeszcze nie zna. Potem jej, mm, jej poglądy są bardzo szybko weryfikowane przez rzeczywistość, że jednak pustkowia to nie jest miejsce dla harcerzy, tylko dla takich osób jak Ghoul. No i właśnie, mam nadzieję, że w drugim sezonie zobaczymy transformację Ghoula i retrospektywy już po tym, jak spadły bomby, nie? To mnie bardzo ciekawi i w ogóle Ghoul mi przypomina troszkę Joshua, Joshua Grahama, czyli spaleńca, The Burnt Man z dodatku do Fallouta New Vegas. Szczere Serca on się nazywał, tak.
Lastly, waging war against good people is bad for the soul. This may not seem important to you now, but it's the most important thing I've said.
No i też właśnie mamy tutaj do czynienia z taką istotną transformacją i ta postać jest historią o transformacji z człowieka, który miał rodzinę, dbał o tą rodzinę, przekształcił się w tak naprawdę taki bezwzględny, okrutny mit, który niegdyś te dwieście ponad lat temu odtwarzał na hollywoodzkim srebrnym ekranie, bo też był aktorem. I tutaj mamy tą transformację przez to, że cierpienie tak naprawdę zmienia i zmienia na gorsze, jak można powiedzieć, myślę, w przypadku Ghoula, albo zmienia na lepsze, jak jest to w przypadku Joshua Grahama z Honest Hearts. Honest Hearts w ogóle ostatnio zostałem zrugany w komentarzach za mówienie Fallout, a nie Fallout, dlatego przepraszam, jeśli jesteście anglistami, bardzo was to boli, niektórzy z moich widzów tu obecnych, to z góry również za to przepraszam, więc to będzie filmik o wielu, wielu przeprosinach. Ale, ale do brzegu, moi drodzy, Ghoul i Joshua Graham to takie piękne historie w Falloutie o tym, jak postać się zmienia, ale mało tego, w Falloutie zarówno tym serialowym, jak i growym jest więcej takich postaci. Ja tutaj skupię się na serialowym Falloutie, bo taką postacią e, transformacyjną, nazwijmy to, jest chociażby nasz Maximus. I to jest bardzo ładny moment, e, a w takie ładne momenty Fallout serialowy obfituje, jak Maximus porzuca zbroję Czyli no jakby rdzeń fuzyjny, prawda, no ale bez rdzenia fuzyjnego, no to zbroja jest tak naprawdę aby taką skorupą, nie? Porzuca rdzeń fuzyjny tak naprawdę dla Lucy i dla swojej moralności. On się przed nią otwiera, wyznaje jej potem,
Ciemność, widzę ciemność. Ciemność widzę.
kim był, co zrobił, że dał zginąć swojemu niegodziwemu rycerzowi, chociaż ciężko um, Titusa nazwać rycerzem, nie? I to jest też historia o takiej wewnętrznej przemianie, o takim troszkę katarzis, które, które się dokonuje w Maximusie, które się dokonało w czasie dwustu lat w Gulu, natomiast w Maximusie ono wygląda tak, że on zrzuca z siebie tą skorupę, tą skorupę twardziela i wyznaje uczucia i jednocześnie swoje słabości, swoje błędy wyznaje Lucy, a ona go przyjmuje takim, jakim jest. I moim zdaniem tego metaforą jest zostawienie tej zbroi, wyrzucenie rdzenia, oddanie rdzenia fuzyjnego. I to jest właśnie metaforą tego, że jak kogoś kochamy, to, to się przed nim otwieramy i wyznajemy jak na spowiedzi swoje błędy, swoje słabości. I na tym chyba polega miłość, nie? I tutaj mieliśmy taką ładną laurkę w stronę miłości, taką odę do miłości, że tak powiem, ze strony twórców serialu w postaci Maximusa. No i moim zdaniem to są takie największe dwie transformacje. Jedna jakby taka długofalowa, długookresowa, a druga taka dość szybka i którą w całości możemy obserwować na ekranie. To jest właśnie Maximus. No ale właśnie, tak mówiąc może trochę chaotycznie i skacząc po tych postaciach, ale kurczę, one naprawdę są świetnie napisane. To nie jest tak, że ten Fallout to jest tylko u, bomby wybuchają, mamy kilka puszczonych oczek do fanów gier i nie ma w tym nic poza tym, ale mamy właśnie świetnie rozpisane scenariuszowo postaci, które mają jakąś głębię i to oczywiście nie tylko te dwie, o których wspomniałem, absolutnie. Mamy świetnie przedstawiony świat, który aż czuć tą radiację, ten trzeszczący licznik Geigera w, na, na tym świecie. Jednocześnie pył, który przypomina nam to New Vegas, nie? Fallouta New Vegas, z którego moim zdaniem bardzo mocno, a nawet garściami bym powiedział, serialowy Fallout czerpie, chociażby względem Bractwa Stali, bo w Falloutie New Vegas też mamy te wewnętrzne podziały w Bractwie Stali. W serialu mamy starszego, który chce zmienić oblicze tego Bractwa Stali. No i mamy też miłosne rozterki w perspektywie tej służby Bractwu Stali. Na przykład w Falloutie New Vegas mieliśmy Weronikę, która była lesbijką i musiała się chować ze swoim uczuciem do, do swojej ukochanej, nie? No i tam też jest grubsza historia, jeśli chodzi o przynależność do bractwa, a jednocześnie swoje własne pragnienia, pragnienie miłości i tak dalej, więc To zabrzmi tanio i ja z góry was za to przepraszam, że to usłyszycie, ale Fallout serialowy, amazonowy jest w wielu miejscach historią o miłości. Moi drodzy, jest historią o miłości i należy to wyraźnie zaznaczyć, ale oprócz tego jest tam, tak jak powiedziałem, bardzo dużo zabawy, bardzo dużo też humoru, bardzo dużo takiego przaśnego, falloutowego humoru, do którego jesteśmy przyzwyczajeni, tego nie brakuje z całą pewnością i tam jednocześnie troszkę ten gore, odcinane głowy, flaki, żołnierz Bractwa Stali wkręcający się w śmigło Vertibirda, nie? Tutaj taki mały spoiler, ale jeszcze nie wiecie, z którego odcinka, ci, którzy nie oglądali, więc w razie czego tutaj mogę się łatwo wyłgać z oskarżeń. Więc jest tam takiego przaśnego, falloutowego goru, nawet w Falloutie już nie pamiętam, jak on się nazywał, ale był ten, chyba Krwawa Jatka bodajże się nazywał ten perk, gdzie troszkę nam boostował obrażenia, a jednocześnie sprawiał, że nawet pociskiem dziewięć milimetrów trafiając kogoś w korpus, ten ktoś wybucha, nie? Więc jakby to też zostało zachowane, bo w Falloutie ten gore wielokrotnie się pojawia, ale to jest taki gore tego kina klasy C albo nawet D bym powiedział, czyli on jest świadomy, kiczowaty czasem. W Falloutie jest dobrze wykonany, ale kiczowaty w swoim założeniu, że to jest ten gore jest narzędziem, że tak powiem, frajdy i satyry w pewien sposób. Więc to też jest bardzo mocną stroną Fallouta, więc tak jak mówiłem, mocny scenariusz, mocna historia w wielu miejscach o miłości, o tęsknocie, o rodzinie, no bo właśnie ten Fallout jest i to moim zdaniem chcę przekazać w niektórych punktach, bo Ghoul tęskni za rodziną, która została mu odebrana, która została przez ten ślepy kapitalizm, taki turbokapitalizm bym powiedział, bo on w Falloutie jest przerysowany we wszystkich częściach, zostaje mu odebrana i troszkę przez swoją żonę, która gdzieś popłynęła z nurtem tego wszystkiego w Vault-Tecu. Mamy historię miłości Maximusa i Lucy, mamy historię zdrady w rodzinie i ojca, który sprzeniewierzył się wartościom, z którymi pozornie, w których pozornie wychowywał swoją córkę i tutaj mamy Hanka. No i przede wszystkim uszanowanie, uszanowanie spójności, bo nawet w internecie, i nie tylko w internecie, ale rozgorzała dyskusja o tym, że kurczę, ale to się kłóci z Falloutem New Vegas, ten Fallout serialowy od Amazonu i przecież co się stało z Nowym Vegas, co się stało z Republiką Nowej Kalifornii, jak na Shady Sands spuszczono, spuszczono bombę atomową i uwaga, spoiler, więc zatkajcie uszy, i Ludzie Moldaver to są niedobitki N C R, bo widać tam nawet mundury. Pancerze nie są akurat takie ich charakterystyczne, ale widać na niektórych mundury, beretki na przykład i tak dalej, i tak dalej. Więc ona musiała działać z N C R. I też ten kult Republiki Nowej Kalifornii, która w Falloutie New Vegas na przykład no była trochę zepsuta, nie? Były te tryby biurokracji i kapitalizmu już w niej obecne, karmazynowa karawana chociażby, nie? Jakby w ogóle się zastanówmy. Natomiast tutaj jest tak idealizowany w serialu, aczkolwiek mnie to nie boli. Ktoś może uznać to za brak konsekwentności, ale moim zdaniem no ile, ile perspektyw, tyle historii i ja w zupełności temu ufam. Natomiast y, rozgorzała dyskusja o tym, że przecież y, co jest z Nowym Vegas, nie? Co jest z doktorem House'em i przede wszystkim, które zakończenie Fallouta New Vegas jest kanonicznym. O tym przekonamy się pewnie w sezonie drugim. Mam taką nadzieję, mocno jestem nagrzany, bo jest teoria spiskowa, że tak powiem, że Nowe Vegas zostało, um, zostało zdziesiątkowane albo i całkowicie podbite przez tunelersów. Tutaj nie pamiętam, jakie było tłumaczenie polskie, ale chodziło o te stworzenia, które poznajemy w Rozpadlinie, w dodatku, w dodatku Lonesome Road, nie? Gdzie poznajemy Ulyssesa i tak dalej, i tak dalej. W ogóle jakby się Ulysses pojawił i mister House, ówczesny już, czyli ten po, woj- po wojnoatomowy, jakby się pojawił w drugim sezonie, to jest w ogóle spełnienie moich fantazji, mogę odchodzić z tego świata już spokojny, nie? Widziałem wszystko. Natomiast Ulysses jakby się pojawił i, um, i mister House, to w zupełności by to spełniło wszystkie moje oczekiwania już jeśli chodzi o, o Fallouta drugiego. Poza oczekiwaniami jakości, którą w pierwszym sezonie mieliśmy, ale wiemy, jak to bywa z serialami, jak to bywa z dalszymi z dalszymi sezonami serialów, to poznaliśmy po, po Grze o Tron, to poznaliśmy chociażby po The Walking Dead, gdzie tam przed, tuż przed zmianą showrunnerki te sezony, no nie chcę skłamać, ale szósty i siódmy już tak traciły tempo, piąty też był taki już niemrawy, nie? A w przypadku Gry o Tron, no ostatni sezon no był po prostu, przepraszam, ale spieprzony był totalnie, nie? I tutaj mam nadzieję, że Amazon i twórcy nie znudzą się szybko tym tematem, nie znudzą się szybko materiałem źródłowym i uda się coś z tego usupłać ciekawego. No ale co dalej, to przekonamy się w sezonie drugim, a ja zapraszam Was do sekcji komentarzy na dole, żebyście podzielili się swoimi oczekiwaniami odnośnie drugiego sezonu, powiedzieli, jak Wam się pierwszy sezon Fallouta podobał, jak do Was trafił albo nie trafił. Oczywiście jestem tutaj bardzo też ciekawy negatywnych, negatywnych opinii.
I bardzo jestem ciekaw opinii osób, które w gry jeszcze albo nie zamierzają grać, bo, bo jednak ciężko wyjść z tej mojej strefy gracza, nie? Który ma gdzieś wgląd na te, na te inne części, inne odsłony, że tak powiem, tego uniwersum. Dlatego gorąco Was zachęcam do pisania komentarzy. Jeśli Wam się podobało, albo przynajmniej było znośne to moje gadanie, to zachęcam Was do zostawienia mi łapki, albo nawet subskrypcji, jeśli jesteście wystarczająco szaleni. I dziękuję za Wasz czas, który ze mną przed chwilą spędziliście. Do zobaczenia, do usłyszenia i cześć.
But the tale of humanity will never come to a close, for the struggle of survival is a war without end. And war, war never changes.
No to im wierzę, choć umysł to pułapka. Gram w dobrej wierze, stawiam wabank na kartkach. W siebie nie wierzę, nie wiem czemu, jak wariat. Się nie sprzeniewierzę na osiągach, kokardka.